Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy jeszcze na chwileczkę na taką sytuację, że mamy, wykre- mamy wzór funkcji, czy wykres funkcji y równa się f od x i chcemy wyprodukować z niego wykres funkcji y równa się minus f od x, czyli jakby dołożyć tego minusa z przodu. Zobaczcie, jak to będzie działało w konkretnym przypadku. No jeżeli będziemy mieli sobie taką funkcję, to zobaczcie, jeżeli mamy tutaj wykres jakiejś funkcji, to zobaczcie minus, to znaczy co? Ta funkcja dla tych samych argumentów musi przyjmować wartości przeciwne. Czyli na przykład, jeżeli tu mamy jakiegoś x, to musi przyjąć wartość przeciwną, czyli tutaj. Jeżeli tutaj mamy jakąś, jakąś wartość, to ona dla tego samego x musi przyjąć wartość przeciwną. No to zobaczcie, co się z tym wykresem stanie. No on jakby zostanie odbity względem, ja to jeszcze tutaj narysuję, zobaczcie, on zostanie jakby odbity względem jakiej osi? Względem prostej, względem osi odciętych, prawda? Czyli zostanie tak naprawdę odbity, co więcej, ponieważ te odległości są takie same, on zostanie odbity symetrycznie względem prostej y równa się zero. No i właśnie, chcąc narysować coś takiego, czyli chcąc narysować wykres funkcji y równa się minus f od x, mając wykres funkcji y równa się f od x, musimy co dokonać? Musimy dokonać symetrii osiowej względem prostej y równa się zero. I zobaczcie, tu znowu do rysowania wykresu funkcji potrafimy zastosować pewne przekształcenia geometryczne, w tym przypadku dokładnie symetrię osiową. Zobaczcie, zobaczmy to na przykładzie, czyli chcemy narysować wykres funkcji y równa się minus x kwadrat plus trzy. To zobaczcie, co możemy najpierw zrobić. No najpierw możemy co zrobić? Na, napisać sobie to inaczej, że to jest minus x kwadrat minus trzy. I zobaczcie, i teraz mając wykres funkcji x kwadrat minus trzy, wykres funkcji x kwadrat minus trzy będzie wyglądał mniej więcej w taki sposób. To teraz w jaki sposób, czyli mamy tutaj funkcję y równa się x kwadrat minus trzy. I teraz zobaczcie, no one się różnią, czyli ten, który mamy, od tego, który chcemy dostać, tym, że z przodu jest minus. Czyli właśnie mamy minus f od x, czyli mamy tutaj dokładnie taką sytuację jak tutaj. Co muszę zrobić? No muszę odbić to y, symetrycznie względem prostej y równa się zero, czyli tak naprawdę jeżeli sobie to narysujemy, to tutaj mamy tego typu wykres i tak on będzie wyglądał. Czyli znowu dopisanie minusa na wartości, czyli jakby takiego zewnętrznego, jako całkowicie zewnętrzna ostatnia, ostatnia rzecz, którą będziemy robili, to jest właśnie nic innego jak e, wykonanie symetrii osiowej względem prostej y równa się zero. Dzięki, popatrzcie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!